Siemano moi mili, z tej strony Maras, witam w kolejnym odcinku z Don't Starve przygody Willow. Okej, nasza baza pięknie się rozrosnęła, sami zobaczcie. Po prostu farma pełną gębą. Coś pięknego. I teraz tak ludziska sobie myślę, czy by nie wykonać sobie kilofa. I ktoś do mnie napisał, czy gramy. No, chwilę, niestety będzie musiał poczekać. <laughs> No, gramy. Okej, pociągniemy sobie blisko do 20 dnia, może będzie troszeczkę odcinek krótszy. Ale no niestety chciałem, żeby odcinki miały po 4 dni, ale to zawsze cienko mi wychodziło. Okej, gdzie bym mógł się udać? Tam jest kamieniołom, udamy się może na kamieniołom. Będzie dobra miejscówka. Teraz tak, to muszę sobie poprzenosić. Szpadelek złoty też by się przydał, nie powiem. Po prostu, żeby sobie już porobić i powyrabiać wszystkie rzeczy. Jestem ciekawy, co mi widły dadzą. Sprawdzimy ludziska. Okej, mogę sobie oczyścić troszeczkę bazę. Żeby miał wszystko bardziej widoczne. I gdzie indziej to przenieść. Nie głupi patent. Aha, dobra. Luz. To już wiem, o co chodzi z tym dziadostwem. Dobra, niech sobie to będzie i widło sobie wyrzucimy. Dobra, ciśniemy sobie na <laughs> kamieniołom. Będzie chyba dobry pomysł. Już tu są żaby. To mi się nie podoba. No żaby sobie na pewno też ludziska zapolujemy. Sawanna. Dobra. Jestem ciekaw, co tam jest. Może te kupy bym jeszcze pozbierał. Będą atakować, czy nie? Nie, dobra. Luz, nie atakują. Czyli spoko.
Może w drodze powrotnej też to pozbieramy. Bo się przyda. Spadła stąd. Daj mi to zabrać. Dobra, jeszcze jedna. No, nawet dwie. Naprawdę ludziska baza mi się pięknie udała, tak przynajmniej myślę. Dobra, kupy są. Zbieraj, pozbieraj. Przyda się. Może zrobimy lepszą farmę jeszcze. Masa zająców. Co ty masz tutaj w sobie? Dwie marchewki, a nie mamy rzeczy. Znaczy tych pułapek. Okej, tu powinien być ten kamieniołom. Dobra. Złoty kilof. I do dzieła. Panie Maras. Czy tam pani Willow. Tak dosyć sporo złazi na rozrycie tego dziadostwa. Jestem ciekawy, jakby długo szpalet wytrzymał, bo widzę, że no siekiera dawała ładnie radę. Co mnie bardzo cieszy. Sępa mamy. Dobra, więcej, kopmy więcej, głębiej i będzie naprawdę zajebiście. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. A ludziska, mam pewną małą awarię z moim sprzętem do nagrywania, a mianowicie słuchawkami, z mikrofonem. Bo się niestety rozsypał lewy głośniczek od nich. Pewnie trochę to potrwa, zanim kupię sobie nowy sprzęcior. Po prostu na razie kasy nie mam na tego typu zakup. Będziemy musieli poczekać. Okej, nice. Przyczepimy cały kamieniołom. Będzie chyba najlepsze rozwiązanie. Okej, masa złota. Ten lód się prędzej czy później przyda. No się obczaić sobie, jak zrobić tutaj lodóweczkę. Lodówka też mi się przyda, jak jasna cholera. Na żarcie.
Przynajmniej mam gdzie chować. No właśnie moje żarełko, żeby mi się nie psuło. Okej. Pięknie. Najważniejsze, że krzemień jeszcze otrzymujemy z rudy złota. To mi się bardzo podoba ten zabieg. No, trochę siareczki. Jestem ciekawy, na co jest siarka potrzebna. Będę musiał to obczaić. Pięknie. Ale wiem, że ten kilof też ładnie daje radę. Poczekaj chwilę jeszcze, dobra? Zaraz się do ciebie odezwę, czy gramy, czy nie gramy w CS-a. Okej, tu jeszcze parę kamieni. Wiecie co, tam tutaj sobie rozbijemy ognisko. Żeby jakoś tą nockę pracowicie przebimbać. No, powiem wam, że spory ten kamieniołom wyszedł. Oddawaj to. I teraz tak, ognisko. Dziękuję i zjedz może parę kasztanów. Dobra, jak mówiłem, noc zapadła. Możemy sobie zrobić złoty kilof. A co mi szkodzi, kto bogatemu zabroni? <laughs> Stylowa. Chester, otwórz się, ty miałeś marchewkę, możemy sobie ją upiec przecież. Na pewno prędzej czy później będę musiał się udać jeszcze do lasu na wycinkę. I ludziska będziemy się brać za budowanie właśnie. Dobra. I troszeczkę podbije nam psychikę.
Suszarka i ul. Można by było zrobić to i to. Zdałoby egzamin. No come on, niech ta noc już mija. Będą noce cholernie długie. A przynajmniej Willow nie będzie traciła na zdrowiu psychicznym przy ognisku w nocy. To mnie cieszy. Dobra, zwalimy te ludziska kilof i spadamy na chatę. No tyle mi raczej starczy tych materiałów, chyba że ja będę znowu kamienne mury robił. Zobaczymy. Tak, to jest ładny, duży teren do przerycia. Tam chyba jest drugi kamieniołom. Zobaczymy zresztą. Później będziemy robić sobie wycieczkę. Ale na razie wszystko ładnie idzie. 18 dzień, tak długo przetrwałem. Złoto nie więcej jak 20 w staku nie możemy mieć. Też fajna informacja. Ale kopmy, kopmy! Więcej zawsze materiałów. Ciekawe, czy będzie mi do czegoś brzytwa potrzebna. Tak z ciekawości, jeśli gramy Willow. Wiem, że do Wilsona była potrzebna brzytwa, żeby się ogolił skubany i tam troszeczkę żeśmy kłaków jego pozyskali. A tu chyba się wykonać nauszniki na zimę dla Willow. Musi padać, jak na złość. Dobra. Teraz w kamieniołomie nie będziemy co zbierać. Czego nie może zrobić?
Mhm, pięknie. Pajączki. Są. O, fucking shit. Sporo ich. A, chodź. Chester. Skubane. Sporo ich tutaj. To sobie obejdziemy. Dobra, co najwyżej teraz możemy wracać. Teraz zaraz skubane wyjdą. Okej, dobra, Chester, chodź tutaj. Bierz to i bierz to. No, mówiłem, że wyjdą. Jak na złość. No tak sportuję, już żeśmy przekopali. Bardzo dobrze. To będzie dużo materiałów na budowę. Mhm. Pięknie, naprawdę pięknie. Mhm. Dobra. Idźmy na dół. Dobra, to jest jeszcze parę kamyczków do rozpieprzenia. Tam wiem, że jednym Willow właśnie rozwaliłem kamień. Będę się pozbierać tylko lód z niego. Ludziska, ile materiałów na budowę. Okej, tam jeszcze masa złota. Dobra. No i to jest ten kamień, którego żeśmy rozpieprzyli. Świetnie. Jeszcze pierdolę to złoto. No, jeszcze trochę tych rzeczy tutaj jest. Nie można narzekać.
Okej, chyba zaraz nie przemoknę. Mhm. Dobra. Sobie rozpalimy ognisko. Akurat chyba zdążę. No, pięknie. Klasa. Mhm. Dobra, Willow niech się tutaj troszeczkę suszy. Jest troszeczkę zdrowia psychicznego dojdzie. I chodź musieli wrócić na chatę i zrobić trochę żarcia. Widzę, że nie za bardzo to dopisuję. Ok, ludziska, zrobimy sobie jeszcze, nie wiem, może piorunochron. Czy ja mogę zrobić te kamienne coś? Mogę. Dobra. Masz to? Mój kolego. Też możesz wziąć. Później wykonamy sobie jeszcze tego więcej. Na razie musi być wolno chociaż jeden stack w razie W. Mhm. Fajnie się złożyło, naprawdę fajnie. Dobra. Teraz tylko rura na chatę. Jak to wygląda sytuacja? Do domku daleko. Nasionka, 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 bo to jest teraz bardzo potrzebne, skoro mam farmę.
O, cholerny królik spierdolił. No co za skubany. O, fajnie. Zabił się przynajmniej. <laughs> Mamy żarcie. W razie W. Okej, Willow już jest głodna. To mi się nie podoba. Rura. 12 tylko punktów żarełka. Zaczynam przemakać. Okej, jesteśmy na miejscu chyba. Mhm. Cudownie. Dobra, mamy 4 marchewki, to mogę schować. Kasztany też mogę sobie wyciągnąć. To też mogę schować. Dobra, cudownie. Niech to się gotuje. Popracuj troszeczkę, Willow. Ja się zamarzam. Pracujesz jak pszczółkę i zamarzasz? To jest niemożliwe. Dobra. Jedz to. Dziękuję ci. Czy to masz jakieś inne żarcie? Nie mam nic innego. Żeby się przymrozki zaczęły już pierwsze? Nie może być. Dobra, trzeba się wysuszyć. Cholerny deszcz.
Teraz tak. To mogę schować, to mogę sobie wyciągnąć. Robimy jeszcze troszeczkę tego dziadostwa. To masz jeszcze miejsce? Masz, dobra. Mhm. Brak miejsca. Dobra, deski do skrzynki. To sobie tutaj stój. Dobra, wyrobię ten cały stack. Okej, pięknie. Dobra, ty się tu susz. Teraz tak, co my tu mamy? Ja myślę sobie struktury. Mhm. Super. Nice. Dobra, możemy teraz tylko tutaj poczekać. Mhm. Termometr. Niech sobie stoi. Okej, faktycznie są przymrozki. Przestanie to w końcu padać, czy nie? Przestało, nareszcie. Mhm, dobra, Pawlak jeszcze do mnie napisał. Za chwilę to blisko ogarniemy. A więc jeszcze tylko tutaj zrobimy sobie ten pogodynier. I cóż, ludziska. Właśnie, minie nocka i zakończymy odcinek. Będzie dzień 20. Co mnie bardzo, bardzo cieszy. O i super, nawet wróciło Poczytalność naszej bohaterki. Dobra, niech to się gotuje. Poczekamy jeszcze chwilę. Coś wszamamy. O, to nic mi nie dało. No to lipa. Będziemy się udać w następnym odcinku na farmę naszą. <laughs> Może nawet jeszcze w tym sobie podskoczymy. Czy ty masz kamienie? Cholera, nie mamy kamieni. To jest lipa. Nie są kamienie, dobra, całe szczęście. To sobie schowamy. I co my tu mamy? Trochę tego dziadostwa jest. A co ja chciałem? Aha, postawić farmę. Tą lepszą. Oj, ty nie możesz. Cholerka. Dobra, to ugotujemy sobie arbuza z tym czymś. Weźmiemy sobie dynię. To jest durian nawet. Możemy duriana jeszcze drapnąć. Dobra. Niech sobie to rośnie. Już. I duriana do kotła. No, akurat samego duriana jeść to jest trochę niebezpiecznie, ale dla tej bohaterki to raczej to groźne by nie było. Taka sałatka owocowa. Pycha. Tu są jeszcze gdzieś popsute rzeczy. Okej, jedno zabrakło. Jutro? No come on, mi tutaj punkty spadają. Mhm. Będzie ładny teren. Dobra, zaraz to wszamamy.
O, pięknie, 80 zaraz hapsów. No coś pięknego, no dobra, ludziska. A więc ja wam tutaj podziękuję za oglądanie Maras, tak więc komentujcie, oceniajcie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!